Na YouTubie jesteście czwarci i lecicie do przodu z wielką wodą, <laughs> ale będziecie pierwsi niedługo. E, Jak się z tym czujecie?
Ja się czuję świetnie, a jak będziemy pierwsi, to już w ogóle...
O Jezu, co to będzie? To musimy iść w jakiś balet.
Oj, absolutnie. Musimy to gdzieś opić.
<laughs> Gdzieś opić to trzeba przed świętami.
<laughs>
Nie no, wspaniały wynik.
No.
Ja w ogóle się nie spodziewałem. Ja wchodząc tu, Maryla y, mówi do mnie: Dawid, czwarte miejsce karty na czasie. Mówię, o Jezus, super.
No.
No to znaczy, że się podoba.
No tak, zwłaszcza, że jest bardzo dużo premier i nagle ten nasz teledysk taki skromny. Tam są tylko cztery ujęcia, a jednak to działa.
Tak.
E, A czy od razu e, pani spodobała się wersja em, Dawida tej piosenki?
Na początku nie bardzo, bo byłam przyzwyczajona.
No właśnie. <laughs> Dobrze, że szczerze mówisz.
No bo byłam przyzwyczajona do mocnego bitu, do gitar elektrycznych, a tutaj nagle taki spokój, taka liryka, ale smyczki zawsze na mnie działają i są tak wzruszające. I tak to jest piękna produkcja, także dziękuję bardzo. Hotel Torino, autor tak, produkcji muzycznej.
Tak, Patryk i Dominik, dziękujemy bardzo. Mhm.
Dawid, a powiedz proszę, e, twoim zdaniem, czym ty przekonałeś Marylę, że jednak ten utwór tak ma brzmieć?
No, myślę, że taką nutką tego mojego romantyzmu, który zawsze mi to towarzyszy. I jednak wydaje mi się, że i smyk, i orkiestra, i, i, i piano, no nie znam osoby, na którą to nie działa. Więc ja, ja rozumiem, że to mógł być szok na początku, zwłaszcza kiedy przez połowę zwrotki gram tylko dźwięk A i, i, i nic nie ma poza tym, poza jednym klawiszem.
I tak samo się kończy utwór.
I tak samo się kończy. Um, I że Maryla mogła doznać małego szoku, grając ten numer zawsze pod nóżkę i jest po prostu energia, no tam impreza na tej scenie i przed sceną.
Tak. Energetyczny bardziej.
A tu jednak przychodzi Kwiatkowski i, i mówi: koniec imprezy na chwilę, teraz się powzruszajmy.
Tak.
Ale, ale ja wiedziałem, że to nie, może nie za pierwszym, ale drugie, trzecie odsłuchanie i już będzie spokojne o to.
Ale też mi zależało, bo tam y, utwór się kończy tak samo, jak się zaczyna.
Mhm.
I jest taki ostatni dźwięk i ta woda na nas leciała. Mnie, ja miałem pełne oczy wody i zależało mi, że mam zamknięte oczy i na tym ostatnim dźwięku oczy się otwierają. I tak, tak, i tak się stało.
To był F, F, tak, F. Tak.
Kochanie, przed nami jeszcze Sylwester w Polsacie. Co szykujecie? Otwórzcie nam tajemnicę, jak będzie wyglądał wasz występ.
Ja nie mogę powiedzieć, tajemnica.
No ja chyba też nie.
No, nie mów, nie mów.
Ja na, ale, a masz stroje na przykład gotowe już?
Nie, ale się szyją.
Ja też nie. <laughs> Nie, ja coś kupię.
Szyją się.
<laughs> Ja, no kupię coś, Maryla.
No gdzie kupisz? W H M-ie?
W Zarze.
W H M-ie.
Może nie w H M-ie, albo w H M-ie i doszyję jakieś, wiesz, frędzle i będzie już.
Zażę. No nie.
Czy, czy ty mi coś uszyjesz?
A ja bym ci mogła już.
A, a szydełkujesz?
Nie.
Nie, kurczę. No dobra, to się dogadamy jeszcze po...
Ale moja córka robi ze, ze sznurka takie różne konstrukcje.
A ma czas? Do Sylwestra?
No nie spytam ją.
Zapytamy, nie? Dobra.
E, A czy będzie to ta sama aranżacja, którą słyszymy w teledysku, czy jeszcze inna wersja?
A na Sylwestra mówisz?
Nie, tego utworu nie będzie.
Tak. Tego na Sylwestra nie będzie.
Nie. Dawid będzie solo i ja będę solo.
Ale solo, solo. <laughs> Będziemy solo, solo.
Solo, solo.
To chociaż jakie piosenki będziecie śpiewać?
Ale przyjdzie ten moment, że z Wielką Wodą wejdziemy tak, że naprawdę
Zaśpiewamy. Będzie koncert, na którym zaśpiewamy Wielką Wodę.
zaśpiewamy i oby był deszcz znowu.
Będzie woda.
Załatwisz?
No załatwię.
Bo tobie wszystko można, a mi jeszcze nie. <laughs>
Spokojnie. Chcesz mieć wodę?
Chcę.
Będziesz miał wodę.
Dziękuję bardzo. <laughs>